Obyczajowy serial z wątkiem, powiedziałabym, metafizyczno-kryminalnym. Dla mnie osobiście bardzo ciekawe doświadczenie, bo po raz pierwszy mam z takim do czynienia.
I w kogo pani się wciela?
Siostra oddziałowa Beata, doświadczona, długoletnia <laughs> pracownica, nadzoruje, zawiaduje, wykonuje badania, ocenia stan pacjentów, więc same radości. Z jednej strony uzmysłowiłam sobie, że no, ci ludzie, te kobiety, nie tylko mężczyźni, oczywiście też lekarze, pielęgniarki, pielęgniarze pracujący tak długo w jednym miejscu siłą rzeczy muszą znieczulić, to może złe słowo, ale traktować to, co robią, bardzo profesjonalnie i w zasadzie może bez sentymentów, tak, i bez uczuć, bo pewnie nie mogliby tej pracy wykonywać. No ja sobie uświadamiam, jak to jest trudne i jak trudno nie czuć tych emocji i współczucia i takiego no, ludzkiego podejścia do pacjenta. Mam tylko cichą nadzieję, że ci ludzie, którzy naprawdę wykonują ten zawód, to też gdzieś tam w głębi serca nie są kompletnie znieczuleni i naprawdę chcą tym pacjentom pomagać.
Andrzej Chyra, Artur Barciś, Jaśmina Polak. Jak pani się współpracowała z taką ekipą?
Wspaniale aktorzy o takich nazwiskach, takie gwiazdy, takie sławy wnoszą tutaj na plan swoje doświadczenie, swoją emocjonalność, swój profesjonalizm, ale też poczucie humoru, bo bez tego pewnie nie udałoby nam się po tyle godzin pracować tutaj na planie, więc sama radość.